Bo wiesz, jak chcę gadać, to
No dobra, teraz
No
Ej, Hydra nam się nie chce łączyć.
Jak się spyta, jak łączyć ten serwer?
Ja jestem.
Połączyłeś się przez Hydrę?
Ja też jestem.
Bezproblemowo?
No.
Ej, Witku, ty nie masz pusztu ustawionego, nie?
To jest na faktu, że Liganowi Hydra nie łączy.
No, ja
Ma disconnected komunikat. Wszystkim łączy Hydra.
No ja jestem.
A jak ma się Nie łączy go Hydra.
Ale czemu tam jest inna mapa?
Refreshnij się. Nie tu. Tutaj nic nie jest.
A
Sport jest niżej. Refreshnij się.
A nie, to nawet nie, to razem trzeba.
To teraz drugi serwer się połączy. Available. No jest, join. Verify, no jednak
A to jest ten backup CD server?
Czemu żeś? Ja backup.
Rere, kum, kum, rere, kum, kum. Bo ja już
Ja jestem w eksteriorze.
Coś do mnie napiera.
Gdzie ty jesteś, Uto? Uto, gdzie jesteś?
Kurwa, węcie
On gdzieś tam przy...
I skąd walił?
Gościu jest chyba w spawnie jeszcze, nie? Nie jestem pewien, ale chyba w spawnie, albo za garażami.
Nie wychodźcie.
Ja zginąłem z rykoszetu.
Ta CP ktoś pilnuje?
Czy ktoś pilnuje CP?
Ilu was zostało?
Fleszu, gdzie ty jesteś, powiedz mi?
No jestem cały czas przy oilu.
Idzie Liga.
Przy oilu.
Dwóch gości, jest jeszcze jeden, za garażami jest jeszcze jeden gościu.
Poczekaj, zaraz tam do ciebie przyjdę i ty polecisz do CP, a ja wezmę ten oil, dobra?
No.
No, ja wracam.
Za garażami jest.
Fleszu, gdzie ty jesteś?
Tu.
Tu, dobra.
A to może pójdę tędy i go rozwalę granatem.
Chcesz wyjść na dwór?
Ja już to robię.
No i tak tam, i ostatni został chyba.
Nie, za blisko.
Ilu ich zostało?
Aaaa, no nie mam pytań, nie mam pytań. Pięknie, kurwa.
Setup dla nas, jest komunikat. Czy mam prosić?
Nie ma komunikatu. Jest, nie 5-0, ale komunikatu.
Oni też mają setup.
Setup.
Setup!
To ja się dołączam.
Dobra, setup jest.
To ta taktyka?
Ale gościu nic nie pisał.
Jest już setup, jest.
Nie wychodźcie, ej, Ligan.
nie wolno ze spawna. Zamknij ze słodzie.
Która taktyka?
Co on powiedział?
Żeby się przez hydrę łączyć.
Pierwsza taktyka?
Jest of course. Nie, nie, on mówi, żeby na...
Bardzo dobre. Ej, ten Recel był, gdzie to? To, ten Recel był dobry?
O nie!
No.
Die Chance des Lebens. Unser Sepp geht auf Krakau. Da gestern bei einer Sauferei sein Gebiss verloren hat, stellt er auch keine
Ciekawe, ile ten Recel wygrał.
Kann sie haben, aber dem muss sie sein, dem muss sie sein, dem muss sie sein. Krumme Beine kann sie haben, aber schön muss sie sein, aber schön muss sie sein. Schwarze Füße kann sie haben, aber schön muss sie sein, schön muss sie sein, Schön muss sie sein.
Hallo?
Kann sie haben, aber schön muss sie sein.
Bardzo dobry, wygraliśmy 6 do 1, 6 do 1, 7 do 1, bardzo mi się podobało. Obyśmy nie trafiali na żadne amerykańskie teamy, to jest niemożliwe. Myślę, że następnej rundy nie przejdziemy. Ja jestem Ja jestem szczęśliwym posiadaczem.
Włączę kamerę teraz.
Już mogę mówić? Jestem szczęśliwym posiadaczem pierwszego fraga na tym turnieju.
A ja jeszcze też Ja jestem szczęśliwym posiadaczem jedynego fraga na razie.
Dostał najdem w głowę. No.
To mam kurde kamień zjechany, Kraku.
Tak?
Do następnego honoru.
Alucard.
Aha.
No ale to jest pies na potem, to jest, nie daliśmy wirusów więcej, wiesz? Jak jest cała plansza wirusów, to jest ciekawie.
Trzeba się przy nimi przemykać, nie?
Słuchaj, córka od mojego brata mnie to tak leje. Jezu, ona jest taka cudowna. I on gra na Nintendo prawdziwej.
Same to bolki tam.
Na maksa będziesz miał przyjęcia, stary.
Kurwa, skopał mnie, ja pierdolę.
Kanała, kurwa, jak ryba.
Dobra, możemy przejść na ten, na kanał. Sami możemy przejść.
No to jest chyba nie to.
Możemy przechodzić na kanał, przechodźcie.
Czekaj, przerzucę.
Pokaż.
Ej, Witek!
6, 9, 6, 5?
Czekaj, czekaj.
Nie.
Ej! Kurwa, muszę posiedzieć na ręczny.
5, 6.
Maniak, miałeś zmiutowanego mikrofona, wyrwał.
Teraz kurwa mnie słyszysz? Hello.
Nie. Ja cię tylko słyszę stamtąd.
Mam mikrofon od
Ja wszedłem tam też.
No my teraz jest hasło, robili hasło.
Dobra. Czyli co, ja już jestem czy nie?
Hasło jest, nie mogę zdążyć wrzucić.
Ale oni będą przerzucać wtedy. Wtedy oni przerzucali, nie?
Coś do ciebie mówię, no.
Do Ligana?
No.
Panowie, co mecz macie być lepsi.
Kto jest jeszcze na głównym kanale, niech kiluje mikrofon. Znaczy kiluje.
Ej, zróbcie...
Jeszcze raz.
Która dziewczyna się tak uśmiecha? Powiedz.
Ile mają?
Żadna.
No. Marzenko?
No to panowie.
Kurwa, Polska, Brazylia, kurwa, w piłce nożnej.
No sam się
Ej, weszliście już na serwer?
Tak.
No oni mają...
Ej, to nie wiecie co to jest. Jeszcze czekaj, jak nie będzie to, to wyślę mu ten plik przez deski. No ale to ta mapa? Engine DLL, tak?
To puśćcie mi tego Engine DLL-a, ja go sobie ten, no to dajcie mi to na ten, na gadu.
Nie wiem, o co chodzi.
Ale co ty chcesz?
No muszę plik po prostu skopiować.
Wiesz, gdzie on jest?
To niech zainstaluje znowu ten
W systemie.
Ej, to
Pierwszy haksor Rzeczypospolitej Polskiej, który złamał kod do mojego
Dobra, dajcie ten. Dajcie
Tetrisa.
Jaki ty tam masz gadu? To?
Dobra,
nie. Przesłał mnie send wiadomość.
Ghost, ghost.
I udało mu się przesłać necenem wiadomość, bo zapomniałem wyłączyć Messengera.
<laughs>
Z Chorzowa.
Dadi, Rikonek, Dadi!
Tak?
Admin pisze Rikonek.
Nie, nie Daddy, kurwa.
Tak pisze, Dali wpis Rikonek.
Kręcą.
Nie, to ja otworzyłem wentylację.
Gdzie? Gdzie?
Rzucili granat do Mike Pump Room. Muszą być w tym, muszą iść
Z Westa chyba to jest.
Następny leci.
Albo z Main Corridor Intersection. Chyba Main Corridor Intersection.
Uto żyjesz?
Nie.
Kurwa nie, dobra, przy Prime gościu. Odszedł z Prima. Mam widok na Prima.
Maniak ma najlepsze odświeżanie. Nie miga nic. Sorry.
Miga, miga.
Ale...
Taka to. O matko. <laughs> Nie, dobra.
O.
Za blisko to może dlatego.
Fuck! Wentylację!
Wentylację.
Dobra, cio. Niech se będzie. Stary myk, kurwa.
No ja właśnie mówiłem, żeby kurde, żeby... Miałem powiedzieć, żeby Flash szedł do seka zobaczyć wentę.
Ale już go nie słyszałem, no nie mogę.
Ale jak chcesz to...
Cio.
Cio, dajcie mu.
Chodzi o to, że kurwa on musi kompa robić standardowo.
Rozwalisz, no czy z granata go rozwalisz.
A czas działa na moją korzyść.
To teraz
Tylko kurwa się... Teraz tak, albo czekać tu, albo spierdalać po drabinę i schować.
Nie. Nie.
Co chcesz?
No oddal to. No nie, to stało.
Jest ryzyko, że on tu rzuci granat, nie?
Poza tym maniak, jak to, coś ci doradzę, ja mam Prima, zobacz, mam Prima cały czas na oku, kurwa.
No, no, no.
Także nie ma chuja, żeby skręcił Prima.
Kurwa Kraku, jak ja to zdupię, to potem to zmarzesz.
Ile? 2-0? 2-0, nie?
Panowie, ale koncentracja. I spokój.
Cio, Nate.
Oni przerzucają na
Tak, na zeta.
A, dobrze słyszałem.
Cio, cio.
Poleciał Nate. Kręci, kurwa, robi kompa. Głośno rzuciłem.
Tak jest!
Druga, druga! Druga.
Ukłony dla maniaka, to szybko.
Ale to Przy zaworze nie ma dymu.
Patrz, zobacz mój raport.